Zajęcia w Domu Kultury to będą się odbywały przez te ferie całe 10 razy. I za każdym razem, jak się spotkamy, będziemy robili te rysunki, te kolorowanki inną techniką. Będzie i akwarelka, znaczy farby plakatowe, i pastele suche, i kredki, i wyklejanki. Świetne. A dzisiaj będziemy malowali pastelami olejnymi. Wiecie, dlaczego one się nazywają pastele olejne? To są takie kredki, jak kredki woskowe. Nimi można malować, kolor koło koloru, rozcierać. A one się nazywają olejne, bo są stworzone, tam jest domieszka oleju, jak w farbach olejnych na obrazach. I jak nimi się maluje na płótnie, a później się pędzelkiem zmoczonym w terpentynie po nich potrze, to się rozmywają, jak obraz olejny wtedy wygląda ten rysunek. I dzisiaj będziemy kolorować te właśnie te rysuneczki, kolorowanki z powiatu radzyńskiego. I to jest co? Pomnik poświęcony ofiarom II wojny światowej w Komarówce Podlaskiej. Jest coś z Komarówki? Bo dyrektor miał taki zamysł, żeby właśnie poznawać takie miejsca w naszym powiecie.
Tegoroczne ferie w województwie lubelskim rozpoczną się 14 lutego. Z tej okazji Radzyński Ośrodek Kultury przygotował bogatą ofertę, aby umilić dzieciom wolny czas. Podczas ferii odbędą się między innymi projekcje bajek i filmów familijnych w kinie Oranżeria. Sing 2, Skarb Mikołajka, Clifford, Wielki Czerwony Pies i Nasze Magiczne Encanto. Ponadto przygotowane zostały zajęcia plastyczne, podczas których najmłodsi przy użyciu różnych technik zajmą się kolorowankami z powiatu radzyńskiego. Odbędzie się też turniej szachowy dla uczniów szkół podstawowych. Zaplanowano również warsztaty z Mirosławem Wlekłym pod tytułem Przygoda dzika Toniego Halika. Zaadresowane są one do dzieci, które marzą o dalekich wyprawach i zastanawiają się, czy we współczesnym świecie jest coś jeszcze do odkrycia. Przeżyją niezwykłą przygodę wspólnie z jednym z najsłynniejszych polskich podróżników.
Z kolei dla dorosłych przygotowana została projekcja filmu o Tony Haliku w reżyserii Marcina Borchardta. Ciekawą propozycją przygotowaną przez Radzyński Ośrodek Kultury są teatrzyki dla dzieci, między innymi Legenda o Smoku Wawelskim, o Rybaku i Złotej Rybce, Brzydkie Kaczątko i Pinokio. Odbędzie się też spotkanie zatytułowane Has w magicznym programie komicznym.